Nasz znany youtuber, co prawda bez kapelusza,
Kapelusz wyniesiony, bo słuchawki przeszkadzają.
ale i tak będzie dobrze nadzorował strzelanie z czarnego prochu.
Delikatny spust. Fajnie, co?
To odbijało ten od środka.
Zadowolony jesteś z wyniku?
Świetny.
Przez niego tylko będzie przerzucania, nie?
Broń czarnoprochowa rozdzielnego ładowania. To jest model akurat yy, Pietta, kaliber czterdzieści cztery.
No ale widzę, jakieś niewielkie modyfikacje posiada.
Tak, tutaj nasz znany rusz, rusznikarz yy, zrobił mi tutaj na moje życzenie. Zdemontował oryginalną kolbę, yy, dostrugał, że tak powiem, do mojej yy, ręki całą yy, ergonomię tej kolby i dołożył mi tutaj przyrządy, to nie jest luneta, to jest taki jakby kolimator od karabinu A U G A, więc on nie przybliża nic, tylko po prostu określa punkt, w który należy celować.
Czyli tradycyjne przyrządy do broni czarnoprochowej.
Dokładnie, tak, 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 <laughs> dokładnie. Jest bardzo celny, ustawiony jest na, na punkt, na pięćdziesiąt metrów też jest punkt ustawiony, bo ta odległość pięćdziesiąt dwadzieścia pięć metrów na tej naważce i z tym kalibrem nie ma to żadnego znaczenia. Dziękuję uprzejmie. Pozdrawiam serdecznie.